Zespół Szkół Specjalnych w Dębicy był organizatorem pierwszego wojewódzkiego konkursu artystycznego Witajcie w naszej bajce. Zanim rozpoczęto przesłuchania konkursowe, starsi uczniowie Zespołu Szkół Specjalnych wykonali taniec oraz piosenkę. Anita Zachara – Kusek, dyrektor placówki, wręczyła podarunki dla sponsorów, dzięki którym ten konkurs mógł się odbyć. Później już dzieci z 11 ośrodków prezentowały swoje wokalne, recytatorskie, aktorskie i taneczne umiejętności. Zaproszenie przyjęli Teresa Kubas Hul, wojewoda podkarpacka, Piotr Chęciek, starosta powiatu dębickiego, Anna Wilczyńska, dyrektor Wydziału Edukacji Starostwa Powiatowego w Dębicy.
To bardzo ważne i bardzo się cieszę i dziękuję organizatorom, że po raz pierwszy, jest to pierwszy wojewódzki konkurs, gdzie dzieci z 10 ośrodków z terenu województwa podkarpackiego przyjechało dzisiaj do Dębicy, żeby zaprezentować nam swoje umiejętności, swój talent. Ja zawsze podkreślam, że osoby z niepełnosprawnościami są to osoby, które są bardzo uzdolnione z drugiej strony. Są to osoby, które mają talent i praca z takimi osobami, rozwijanie tego talentu pokazuje nam, że to są osoby bardzo, bardzo uzdolnione. Te występy sprawiają nam zawsze radość, a niejednokrotnie łza w oku też się zakręci. Z drugiej strony wiemy doskonale, że praca z dziećmi z niepełnosprawnościami wymaga dodatkowego zaangażowania, dodatkowego wkładu pracy, dlatego też chylę czoła przed opiekunami, bo to godziny, tygodnie, a czasem nawet miesiące pracy, żeby przygotować dzieci do takiego występu.
Gratuluję wszystkim, którzy się w to angażują, tym, którzy organizują, bo to jest duży wysiłek. Nauczyciel mógłby w sumie tylko uczyć i na tym się koncentrować, przyjść do szkoły, zrobić swoje, pójść do domu. A jak widać, w tej szkole jest całe mnóstwo zapału, zaangażowania, całe mnóstwo osób, którym się chce, które coś robią. A są też warunki, no po prostu ta sala gimnastyczna, ona tutaj myślę 30% czasu w roku służy jako sala widowiskowa. Cieszę się, że jest ta scena, udało mi się, znaczy no zadbaliśmy o to, żeby ta scena była, żeby była wyposażona. Dobre nagłośnienie, światła, te wszystkie kurtyny, kulisy, jest garderoba piękna, gdzie te dzieci, które tutaj przyjadą, jak rozumiem, pierwszy raz do tej szkoły, nie widziały jej wcześniej, Ale też mogą się poczuć jak prawdziwi artyści, kiedy wchodzą do garderoby, są lustra podświetlone, krzesła, stoliki. No to wszystko naprawdę jest profesjonalne.
Takich imprez nie ma aż tak wiele, zwłaszcza dla szkół i ośrodków specjalnych, a dla dzieci jest to możliwość pokazania się i pokazania swojego talentu.
Organizatorzy podkreślają to, jak ważne są występy na scenie w rozwoju dziecka z niepełną sprawnością.
Jest nam niezmiernie miło, że dzisiaj mamy 12 ośrodków tutaj z nami z Leżajska, ze Strzyżowa, z Łańcuta, z Mielca, z Borowej, no i oczywiście z Dębicy. Idea jest taka, żeby integrować przedszkolaki, żeby właśnie zwrócić przede wszystkim uwagę na nie. Każdy opiekun, nauczyciel czy wychowawca wie, jakie ma możliwości psychofizyczne dane dziecko i jeżeli mamy występy, już mamy doświadczenie z festiwalem i Ty masz talent wojewódzkim też już przecież od kilkudziesięciu lat i wiemy, że każdy tak pracuje z dziećmi czy z młodzieżą, żeby każdy występ, czy to taniec, piosenka, wiersz, był w granicach ich możliwości, bo każdy posiada jakiś talent, ma swoje uzdolnienia i teraz właśnie kwestia osób, które z tymi dzieciakami czy młodzieżą pracują, żeby to z nich wydobyć i pokazać. Wiemy też od dzieci, że kosztuje ich to trochę stresu, kosztuje ich to też dużo pracy, ale efekty, które osiągają i to poczucie wartości, które później zyskują, to, że są oklaskiwane, że mogą się pokazać na scenie, to jest bardzo duża wartość dla nich.
Główna idea tego konkursu jest taka, aby stworzyć takie miejsce, w którym dzieci z różnego rodzaju niepełnosprawnościami, nie tylko z niepełnosprawnością intelektualną, ale naprawdę z różnymi problemami rozwojowymi mogą zaistnieć, mogą poczuć swoje możliwości, mogą je doskonalić, mogą również tak naprawdę doskonalić swoje poczucie wartości, bo o to głównie nam chodzi, żeby te dzieci poczuły naprawdę swoje możliwości. Bardzo serdecznie chciałyśmy również podziękować ludziom dobrego serca, dzięki którym tak naprawdę ten konkurs mógł zaistnieć, bo tak naprawdę dzięki nim to wszystko mogło tutaj zostać stworzone. Dziękujemy serdecznie.
W jury oprócz Anity Zachary-Kusek, dyrektora Zespołu Szkół Specjalnych, znalazły się Aneta Sękowska, dyrektor Wydziału Kultury, Sportu i Promocji Starostwa Powiatowego w Dębicy oraz Anna Mazur, radna Powiatu Dębickiego.
Z tego, co się udało mi dowiedzieć, można wszystkim przyznać pierwsze miejsce. Także dla nas to najważniejsza informacja, bo będzie można po prostu oglądać z wielką przyjemnością i nie zastanawiać się nad tym, kto wystąpił odrobinę lepiej, kto troszkę gorzej. Zresztą przedszkolaki, myślę, że to jest grupa, którą się będzie oglądało najlepiej. Ja sama mam dzieci w przedszkolu, także no, uwielbiam takie występy. Widziałam dekoracje, widziałam już dzieciaki przebrane, także naprawdę nie mogę się doczekać, jak będziemy mogli już oglądać.
Jest to bardzo ważny konkurs. Witajcie w naszej bajce, bo dla tych dzieci to jest tyle trudu. Cały czas one przygotowują się i ja widzę wielką radość, jak one zdobywają Pierwsze miejsca, nagrody. Dla nich to jest niebywale ważne. I również należy docenić jeszcze tutaj pracę pań, które przygotowują te dzieci i rodziców. Dla rodziców to jest też wielka radość, wielka, że ich dzieci mogą się pokazać.
Organizatorzy zapewniają, że konkurs, który spotkał się z bardzo pozytywnym odzewem, będzie organizowany cyklicznie.